Mm. Dlaczego dawno filmów nie było? Bo już nie miałem tak czasu, bo miałem jeszcze mam szkołę jeszcze do nagrania jeszcze. Ale wakacje mają, y, moje ruiny będzie fany, fany wtedy będę miał y, pokaz drona, y, fan dron. Widzicie tutaj, tutaj, tutaj zdjęcie tutaj. Y, fany dron jest y, do latania, uczenia się, y, no, bo sobie zrobić parę ujęcia krótkie i jakieś parę zdjęcie się pasuje. Yy, dlaczego jeszcze nie było tych filmów, bo tamty kanał już nie mam. Mówiłem yy, ostatnio, widzicie ten film, się tutaj jest. Yy, link w opisie macie ten film. Yy, jest. A dzisiaj na odcinku będzie pod tytułem Co kupowałem ostatnio N A S. Co to jest N A S? To jest serwer, yy, się pliki sobie, zbywałem się sobie. Każdy chyba wie, ale nie wiem, czy się yy, tutaj część osób będzie wiedziała, jedna osoba chyba będzie wiedziała. Yy, tutaj się ten ogląda film na kanale. Serwer N A S to jest yy, pliki, jeśli chcesz montować yy, ten film. Nie dalej, bo będzie, nie wiem jakie y, dyski będą, y, jeśli jakiś H D D, H D D na S S D jest różnica cenowa. S S D jest taka cena, ale H D D jest taka cena. To jest, jest y, różnica jest kolorowa. Y, jeśli jest, chcecie pogadać się, jaki różnica jest y, dyskowa. Desko, y, dysk jest, y, H D D jest, y, jest lepszy, bo nie czuje się tak mocno. A H D D jest, y, jest szybki, tak, prawda, że jest szybki, ale S, H D D jest, kurczę, y, jest wolny, a jest tani. To jest prawda, że jest tani, bo jest różnica tutaj ceno, cenowa. Y, tutaj jeszcze jest tu. Co kupowałem ostatnio teraz sobie? Kupowałem teraz sobie taki switch. Widzicie się tutaj, nie mogę odłączyć y, te, teraz, bo y, zaraz y, serwer jest y, odpalony y, i wszystkie funkcje się testuję go. Fajny dźwięk, ale nie mogę y, powiedzieć, gdzie mogę. Y, kupowałem jego, ale nie kupowałem jego. Nie było y, y, filmów.
Bo musiałem y, mojego starego laptopa naprawić. Y, mogę pokazać. Widzicie, ten sta stalużek to jest, kurczę. Laptop na laptop. Działał mi y, ponad pięć lat. Fajny laptop to jest Asus. Ma y, y, Intel Core i trójkę, y, siedem, y, ten, y, RAM, y, osiem RAM ma. Ja na nim montu montowałem w jakichś programach darmowych, ale teraz już na na A B, y, na, nie na dziewięć, tylko na P Pro. Widzicie tutaj, y, tutaj relację. Jest fajny dźwięk się tutaj, mm, posłuchajcie z tego mikrofonu. Będę kupował takiego same, y, taki sam mikrofon. Moje fajny dźwięk audio jest. Bo jeden minus tego, bo mamy audio. Mamy audio tutaj. Y, to jest y, ten. Y, ma, wiecie co, na tamtym odcinku, jeśli widzicie, tutaj link w opisie jest ten film. W sensie moje ten film. Nie film, od tego urządzenia. To jest, to jest do nagrywania dźwięku audio. O, ostatnio mówiłem, że się mi jack nie działa, tam przepięcia jest. To jest wina, nie jest wina mikrofonu i jacka. To jest wina jest yy, tego jacka z telefonu. Wina jest tego. A też w nowszych telefonach yy, jakiś yy, Oppo, jakiś yy, iPhone. iPhone jest teraz U S B C. Lampkę. Fajna lampka taka stojąca. Widzicie chyba z tego kadru chyba. Yy, z tego kadru, jak widzicie. Fajna lampka ładna, stojąca, taka poluk. I się stary luk świeci się pod kątem yy, dziewięćdziesiąt stopni ponad yy, prostym. Fajna lampka LEDowa, R G B ma ten LEDy. Ona kosztowała chyba, ja nie pamiętam, chyba trzy dychy? Nie wiem. Yy, ale trzy dychy, nie wiem. Dron jest fajny w tworzeniu, bo są akcesoria do, akcesoria jest do. A jeszcze jest plus tego, bo jest y, mm, limit dwieście pięćdziesiąt gram. Ale to tam y, nie muszę przy y, zrobić. Y, jestem y, przy pisach. Y, nie muszę.